Cześć! CyberLaw razem z portalem bitcoin kropka p l odpowiada na pytania, a dokładnie ja odpowiadam, na pytania dotyczące walut wirtualnych i dzisiaj odpowiadam na pięć pytań. Jeżeli chcesz kopać wirtualne waluty, będziesz to robił w sposób zorganizowany i ciągły, no nie ma wyjścia, trzeba mieć już działalność gospodarczą. I albo założysz jednoosobową działalność, albo założysz spółkę, albo na przykład rozszerzysz już swoją obecnie funkcjonującą działalność o właśnie emisję waluty wirtualnej, handel nią, czyli kupno-sprzedaż. Pierwsze, co trzeba zrobić, to trzeba mieć odpowiednie P K D. P K D właściwe dla emisji waluty wirtualnej i handlu nią to jest sześćdziesiąt cztery kropka dziewiętnaście kropka Z. Pisałam już o tym na bitcoin kropka p l, zresztą w serwisie też się pojawiła informacja. W tamtym roku G U S wprowadził stosowną numerację. Więc to jest pierwsza sprawa. A druga sprawa to jest kwestia, no, poprawnego rozliczania, czyli księgowania naszych przychodów i kosztów. Oczywiście kopać wirtualne waluty możesz, to nie jest nielegalne, ale musisz odpowiednio ewidencjonować przychód. W tym wypadku Twoim przychodem będzie wymiana waluty wirtualnej, no a to musisz odpowiednio zewidencjonować. Więc co my robimy? No my pracujemy z klientami, którzy zajmują się właśnie tego typu działalnością. Przygotowujemy dla nich interpretacje podatkowe i w oparciu o tę interpretację podatkową i w oparciu o współpracę z firmą księgową prowadzą swoją rachunkowość. Pamiętaj, że to nie Ty wystawiasz fakturę z tytułu, no tak naprawdę można powiedzieć, przychodu wymiany, tylko giełda czy też kantor powinien Tobie stosowny dokument dostarczyć, w oparciu o który wykażesz przychód. Jednocześnie też w momencie, kiedy wykopujesz walutę wirtualną, musisz odpowiednio to ewidencjonować w aktywach firmy, bo w tym momencie waluta wirtualna no, jest już, można powiedzieć, tak najprościej przyrównać to do jakiegoś, chociaż pamiętajmy, że waluta wirtualna nie jest towarem, nie jest rzeczą, ale dla takiego uproszczonego, jakby modelowego przykładu trzeba przyjąć, że w momencie, kiedy wydobywasz walutę wirtualną, musisz ją wprowadzić sobie na magazyn. Czyli że wydobyłeś jakąś tam wartość walut wirtualnych, które następnie będziesz wymieniał, tak? Czyli masz jakieś aktywa fir- wprowadzone do firmy. Księgowość musi to odpowiednio ewidencjonować. Więc na te dwie rzeczy, P K D oraz ewidencjonowanie przychodów i kosztów, rzecz jasna musisz zwrócić uwagę. Spotkałam się jeszcze z takim ciekawym pytaniem od osób, które prowadzą działalność i chcą wykorzystać moc obliczeniową właśnie na wydobycie.
Dlaczego, yy, dlaczego tak będzie, że nie będę mógł odliczać V A T u z kosztów mojej działalności, spółki córki, którą będę chciał na przykład na ten cel utworzyć, czyli pokupuję sobie jeszcze dodatkowe yy, serwery czy dodatkowe karty graficzne, a nie będę mógł tego, nie będę mógł odliczać V A T u. Dlaczego? No, drodzy Państwo, dlatego, że żeby móc odliczyć V A T, to rzecz jasna, ten V A T w przychodzie musi powstać. Nikt nie będzie nam, yy, prawda, odliczał V A T u, zwracał V A T u, w tym wypadku państwo, jeżeli my tego V A T u w ogóle <laughs> nie zarobimy, mówiąc krótko. W związku z tym, yy, no, trzeba pamiętać o tym, że jeżeli chcemy prowadzić działalność związaną z emisją walut wirtualnych, handlu nią, wymianą, to taka działalność nie będzie generowała nam możliwości odliczania V A T u, bo po prostu przy tych transakcjach V A T u nie ma, najprościej mówiąc. Tego, o tym trzeba pamiętać, tego się trzeba trzymać. Drugie pytanie. Jeżeli firma zajmuje się handlem bitcoinami, to po prostu zajmuje się wymianą. I teraz tak, może być to kantor, może być to giełda, a może być to na przykład właśnie taka firma, która no, zajmuje się emisją i wymianą. Jeżeli przyjmujemy, że chodzi nam o firmę, która zajmuje się stricte handlem, to jest to po prostu kantor czy też giełda. I stosownych zezwoleń na dzień dzisiejszy, a dzisiaj mamy siódmego czerwca, nie trzeba mieć, ale trzeba pamiętać o tym, że zmienią nam się przepisy związane z przeciwdziałaniem praniu brudnych pieniędzy i będą liczne obowiązki nałożone w zakresie identyfikacji transakcji. Zresztą już teraz trzeba identyfikować użytkowników i weryfikować ich. I pamiętajcie o tym, żeby no tutaj być na to szczególnie wyczulonym przy zakładaniu kantoru, przy zakładaniu giełdy. Poza tym trzeba mieć regulamin, politykę prywatności, procedury A M L. To są takie najważniejsze rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, natomiast żadnych stosownych pozwoleń, licencji od jakichś organów nadzorczych mieć nie trzeba. Trzecie pytanie. Jeżeli ktoś chce zakładać działalność na wirtualne biuro, może, nie jest to zakazane. Natomiast yy, powiedzmy, jeżeli chcielibyście być płatnikiem podatku V A T, możecie mieć problem, ale jeżeli jest to tylko i wyłącznie działalność związana z wymianą walut wirtualnych, okej, to już zostawiam do Waszej dyspozycji, czy chcecie w taki sposób funkcjonować. Czwarte pytanie. Nie, jeżeli mówimy o wymianie walut wirtualnych.
Czyli innymi słowy, kupuję i sprzedaję i chcę to robić jako jednoosobowa działalność. Jeżeli w sposób zorganizowany i ciągły chcesz kupować i sprzedawać wirtualne waluty na swój, że tak powiem, rachunek, możesz to robić jako jednoosobowa działalność, ale pamiętaj, że musisz stosować odpowiednie przepisy związane z ewidencjonowaniem tego typu przychodów, no i jednocześnie odpowiednio to księgować. Jeżeli chciałbyś to robić na rachunek osób trzecich, no to to już będzie kantor, no i będą dodatkowe obowiązki nałożone na Ciebie związane właśnie chociażby z identyfikacją, weryfikacją użytkowników, więc o tym pamiętaj. To jest zasadnicza różnica. Ale jako jednoosobowa działalność, jeżeli chcesz to robić na własny rachunek, możesz. Wtedy możesz się rozliczać podatkiem na przykład liniowym dziewiętnaście procent, ale zastanów się w zależności od tego, w jakim progu będziesz. Bo przy jednoosobowej działalności możesz wybrać właśnie podatek liniowy, to będzie stała stawka dziewiętnaście procent, niezależna od dochodu, jaki osiągasz. Natomiast jeżeli to będzie rzecz jasna spółka, no to też możesz to odpowiednio rozliczyć. To już wszystkie pięć pytań. Mam nadzieję, że no, handel walutami wirtualnymi będzie się dobrze rozwijał. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, koniecznie piszcie je oczywiście na adres admin małpa bitcoin kropka p l. Możecie też pisać do mnie, jeżeli jesteście zainteresowani współpracą, przygotowaniem kwestii prawnych do funkcjonowania Waszej firmy oraz księgowo-rachunkowych. Współpracujemy z doradcą podatkowym, który specjalizuje się właśnie w tej tematyce, więc tutaj możemy pomóc. No cóż, ja wracam do pracy, bo dzisiaj mam bardzo, bardzo pracowity dzień, a w zasadzie no, do końca czerwca jest całkiem, całkiem pracowicie. Pewnie jak, jak u Was zresztą też, bo przed wakacjami wszyscy chcą jak najwięcej rzeczy zrobić, żeby mieć możliwość na spokojnie wyjechania na urlop. Ale mam dla Was też fajną wiadomość. Nagram dla Was filmik, jeszcze jeden, który obiecałam Arturowi, który właśnie na profilu w social media, na Facebooku zadał mi pytanie dotyczące licencjonowania i kupowania właśnie takich przechodzonych licencji. Nagram o tym filmik, pojawi się post na blogu, więc jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to gorąco zachęcam Was do śledzenia materiałów. Oczywiście również zachęcam Was do podzielenia się tym linkiem dalej, a jeżeli nie subskrybujecie jeszcze kanału CyberLaw na YouTube, to koniecznie zapraszam do subskrypcji. Cześć!